Dobra, gdzie oni są? Masz pierdol. Dobra, gdzie oni są? Już to dawno być. Dobra, gdzie oni są? Już to dawno być. Tam idziemy w ogóle. O, są.
Kamil, tutaj masz Mariusza i tego, no i weź tam z
Dzień dobry.
Kinder mleczna kanapka to bardzo pożywne śniadanie.
Wiem, proszę pana, dlatego ja to jem codziennie.
Dobrze, proszę pana, w ogóle dzień dobry, bo się nie przywitałem.
Dzień dobry. Gdzie mamy iść, proszę pana? Tam z tego co wiem, tak?
Tak, dokładnie. Zgadza się.
Niech pan spojrzy za pana.
Tak?
<laughs> Nie widział pan tego?
Czekaj na chwilę.
No, Jezus Maria. Popłakałem się. Przecudne.
Dobra, gdzie oni są? Już dawno być. Ja pier... A gdzie oni są? Już to dawno być. Tam mamy iść chyba. No czemu? Dobra, gdzie oni... Dobra, dziękuję, możesz już chyba iść, nie?
Dobrze.
Dzięki.
Maciek, możesz już chyba iść, nie?
Dobra, dzięki, pa.
No to chodź, Mariusz, idziemy tam z tego co wiem, tak?
Tak, o proszę pana.
To jest tak?
Wiedział pan, że mleczna kanapka to bardzo pożywne śniadanie?
Czy pana to jest jakiś nowy poziom, czy coś takiego? Bo trochę inne ściany są.
No tak, no to wygląda.
Czy pana to jest jakiś nowy poziom, bo ściany są jakiegoś innego koloru.
Kurde, nigdy tu nie byłem wcześniej.
Chyba nikt nie był, proszę pana.
Tego proszę pana nie powiem. Panu, bo nie wiem. Son.
Trzeba będzie jakoś nazwać ten poziom.
Może... Wojanowice.
Proszę pana, to jest jakiś nowy poziom, bo ściany są jakiegoś innego koloru.
Proszę pana, ja nie wiem, nigdy tu... Kurwa, dobra, chodź tu jeszcze raz to...